Siema szefie malinowy. W dzisiejszym filmie masz do wygrania u mnie dwadzieścia złotych. Oglądaj film do końca i lecimy! Siemano mordeczki, witam serdecznie, xtony z tej strony, siema, siema wszystkim widzom, siemano. E, witam was w kolejnym filmie, na którym będziemy próbować zrobić fajny profit, także e, zachęcam, zachęcam do oglądania, subskrybowania, lajkowania i komentowania, bo w każdym filmie można wygrać sobie jakiegoś fajnego skinka za dwie dyszki. Także to na końcu filmu sobie coś wypłacimy tutaj dla widzów. A także komentarzyk musi być, łapka w górę musi być, no i kurczę wiecie, lecimy, lecimy, lecimy grubo. Dzisiaj musimy sobie przetestować skrzynki, które naprawdę robią wrażenie. Mamy coś takiego na Hellcase jak skrzynki, e, takie dosyć ciekawe. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Bo zobaczcie sobie tutaj, jak sobie zjedziemy, mamy multiskrzynki, jakieś tutaj różne fajne rzeczy, ale nas interesują w dzisiejszym filmie skrzynki farm, których nie ma za dużo, ale aczkolwiek naprawdę można fajne rzeczy z nich wyłapać. I dzisiaj się chcielibyśmy skupić na skrzynce Farm trzy, która jest najdroższą skrzynką, no jest przeceniona z jednego dolca na pięćdziesiąt, więc myślę, że fajna promocja i będziemy sobie to testować. Jeżeli chcecie, możecie sobie elegancko tutaj użyć mojego kodu xtony na stronie. Dostaniecie siedemdziesiąt centów za darmo i dziesięć procent doładowania bonusu więcej. Z moim kodem xtony, także wpisujcie, linki w opisie też są, jak się komuś nie chce wpisywać, to może sobie z linkiem przejść i od razu będzie miał aktywowany kod, także pozdro sześćset. No i co widzowie, no lecimy w tą skrzyneczkę Farm trzy, a dlaczego dzisiaj tą skrzyneczkę będziemy testować, bo zobaczcie, no niby takie jakieś tutaj syfiska są, tak, w tej skrzynce, niby syfiska skrzynka kosztuje pięćdziesiąt centów, więc i wy możecie ją otworzyć za darmo z moim kodem, więc pyk, otwieramy jedną skrzynkę, zobaczymy, czy widz by trafił coś fajnego. Zaraz zobaczymy. No, widzu nie trafiłbyś nic fajnego, może, może, wiesz, ja nie trafiłem, ale może ty trafisz, no trzynaście centów. Ale o co tu chodzi? Mamy na przykład, zobaczcie sobie, jak wejdziemy sobie tutaj w te skinki, to sobie wejdziemy i tutaj zobaczcie, jakie mamy fajne rzeczy. <laughs> Mamy naprawdę ciekawe tutaj rzeczy. Mamy wszystkie skiny, wszystkie skiny fioletowe, jakie są dostępne. Stare, siedemnaście stron skinów fioletowych. Fajnie. Jak sobie wejdziemy i mamy jeszcze tutaj losowy covert też skin i zobaczcie, jak sobie tutaj wejdziemy, to mamy też losowe, losowe właśnie takie case'y covertowe i mamy dziesięć stron aż. Zobaczcie, zaczynamy od bizonów, tutaj kończąc na od tego co go do A W P Fate i mamy nawet Dragon Lord, The Prince, Meduzę, Wild Lotus, yy, Złota Arabeska, Fire Serpent, Desert Hydra, kurczę, X-Ray, Meduza, no tak jak mówiłem, nie? Naprawdę jest ich sporo. No i dzisiaj spróbujemy sobie trafić coś z tej skrzynki, więc, więc zaczynamy. Wjeżdżamy i ostatnio nawet się udało trafić tak na testa, ale dzisiaj wydamy na to tysiąc dolarów na tą skrzynkę i poświęcimy jej cały odcinek. Zobaczymy, czy uda nam się jakieś tutaj koski wyłapać. Mamy tysiąc dolarów, zapamiętajcie tą kwotę, widzowie. E, tutaj jest y, skrzynka dosyć mocno ryzykowna, ale jak już trafimy jakiegoś skinka, to będzie srogo. Także tysiąc dolarów mamy na wydanie i zaczynamy sobie od dziesięciu skrzynek. Za pięć dolców. Tak. dziesięć ten i będziemy później zwiększać i coraz bardziej, coraz bardziej. Więc zaczynamy. dziesięć pierwszych skrzynek, no nie dało nam żadnego skina tutaj ciekawego, więc tylko czterdzieści cztery centy. Lecimy dalej. Będziemy testować. Będziemy testować, będziemy kurde dropić sobie tutaj skinki. No, prawie, prawie. Aczkolwiek troszkę nam tutaj zabrakło. osiemdziesiąt dziewięć centów, więc jak widzicie jest ryzykowna skrzynka, ale, ale no mówię, jak trafimy główne skiny, to może być naprawdę cudownie. Może być naprawdę cudownie. Na razie tak na luzie po dziesięć skrzynek, widzowie, jest to jak, jak najbardziej, myślę, że sposób na profit. Zobaczymy, czy zost-, czy udowodnimy to w dzisiejszym filmie. Czy taki profit zrobimy. Kurczę, no dajcie kowercika eleganckiego jednego. No możemy zacząć od fioletowego. Możemy zacząć od fioletowego skina Hellcase. Nie ma sprawy. Pokażmy tutaj widzom, że naprawdę ta skrzynka jest fajna. Dobra, zobaczymy, jak to dalej będzie pykać. Wy się możecie pochwalić, jakie dropy tam na Hellcase'ie wam siadają fajne. Lubię grać na Hellcase'ie. Stary, lubię, lubię. Lubię sobie pograć na Hellcase'iku. Całkiem tu się miło i przyjemnie spędza czas. dziesięć skrzynek, stary, kolejne i nic. Dobra. Dolarki uciekają z konta. Ile mieliśmy na początku, to napisz w komentarzu, stary. Ale zobaczymy, co tutaj dalej leci. No na razie nic nie trafiamy. Może byśmy tutaj zwiększyli te skinki do dwudziestu pięciu. Tutaj już animacji nie będzie. Tu już będzie od razu kupienie wszystkich skinów. I tutaj nam się pokazuje, e, nie wygrałeś żadnego rzadkiego przedmiotu, powodzenia następnym razem, graj więcej, aby wygrać. No widzicie, taka zachęta tutaj. Jeżeli, jeżeli wygramy jakiś fajny dropik, to on się nam tutaj u, u góry pokaże jako dodatkowy, także pyk. No, klikamy te po dwanaście dolków, te skrzynki i zobaczcie, na razie nic nie siada. Na razie nic nie siada. Zobaczymy, powinno coś siąść, zobaczymy, zobaczymy jak to będzie wyglądać. dwadzieścia pięć skrzynek to już jest jakaś tam ilość, ale na razie nie idzie to najlepiej. Pyk. Kolejne skrzynki. Pyk. No mamy dwa dolarki, dolar pięćdziesiąt. No nie trafiamy nic tutaj dobrego na razie.
Niestety. No i pierwszy dropik elegancki. No i zobaczcie. Trafiliśmy sobie ze skrzynki za pięćdziesiąt centów koskę. Może nie jest jakaś super ta koska, ale, ale jest. Mamy pierwszą kosę, a mamy jeszcze osiemset dolców. osiemset pięćdziesiąt dolców. I się zapowiada, że będzie super, nie? Jak mogłaby się trafić kosa naprawdę cudowna, ale trafiła nam się kosa Boreal Forest na, na Vaya Knife, czyli jedna z gorszych, tak? Nie oszukujmy się. Jeszcze nawet nie Factory New, tylko Minimal Wear. Ale już mam pierwszą kosę, więc widać, że siada. Lecimy dalej. Lecimy dalej. Może uda nam się tutaj dostać coś fajnego. Dobra, to może na dziesięć skrzynek przejdziemy. Jak zobaczymy tutaj kosę, że nam wyleci, to byłoby pysznie. A na sam koniec po prostu będziemy otwierać po te sto do stu pięćdziesięciu skrzynek. I zobaczymy, czy trafimy coś fajnego. To przechodzimy na dziesięć skrzynek i pyk, pyk, pyk. Kosa już pierwsza jest, ale to jeszcze nie jest to. Chcielibyśmy zrobić tutaj profit na tej skrzynce. To byłoby coś. Zrobić profita na skrzynce za pięćdziesiąt centów, stary. I to jeszcze farm dropa. Tak zwaną skrzynkę farm drop. Nie wiem, ja nigdy tych skrzynek, powiem wam szczerze, nie otwierałem. Ale jak dowiedziałem się tutaj, że na Hellcase'ie są takie zajebiaszcze skrzyneczki, to potestowałem je trochę i tu naprawdę rzucają te skrzynki. Rzucają konkretnie te skrzynki. Tutaj może być tak, że sobie otwierasz za dziesięć dolców stary skrzynkę, a zaraz ci wylatuje A W P Prince, nie? W zależności oczywiście od szczęścia, nie? No ale dobra, zobaczymy, czy dzisiaj Tony ma szczęście. To się kurna okaże, czy Tony ma szczęście. No, Classfielda byśmy trafili, byłoby pysznie. Szkoda, że Classfield się nie trafił. Mogłoby, chociaż te bizony mogłoby rzucać, tak na zachętę, na razie na sam początek. Więc lecimy dalej, tutaj sprawdzamy, czy się wszystko nagrywa. Wszystko się nagrywa, panie. Panie techniku, czy tu się wszystko nagrywa? No jest elegancko, jest elegancko. Wszystko działa. Pięknie, tutaj wszystko jest technicznie, także pyk. Farm trzy, oddawaj sianko, byku. No tutaj w animacji nie widzimy na razie nic ciekawego, więc lipa. Dobra, to przejdźmy sobie może do pięćdziesięciu skrzynek. Pyk. pięćdziesiąt skrzynek. Ajajajajajaj. No nie siadło. dwadzieścia pięć dolców to kosztuje. Ajajajajajaj. Testujemy po pięćdziesiąt skrzynek. No i pykobelu, magnifique. No i już mamy kolejnego skina i to czerwonego. Elegancko. czterdzieści cztery dolce. Pyk. Dawaj, majster, tutaj skinki jakieś fajne na rejon. Musimy tutaj zdobyć, kurwa, pokazać klasę światową.
dwadzieścia pięć skrzynek wjeżdża, to są dolary, to są dolary, stary. To nie są tanie rzeczy. Musimy tutaj coś jeszcze wykminić. Pyk. No i pięknie. M cztery A jeden S Black Lotus, sto osiemdziesiąt trzy dolarki. Kurczę bela, jest dobrze. Jest dobrze, mamy jeszcze sześćset prawie dolarów. Może, może się tutaj uda naprawdę coś fajnego trafić. Kurna bela. Ale byłoby pysznie. Ale czekam na taką A W P Dragon Lore. Ja cię kurna pierdziolę. dwadzieścia pięć skrzynek kolejne, nic. Dobra, to może sto skrzynek sobie otworzymy za pięćdziesiąt dolców. A może sto pięćdziesiąt po prostu skrzynek naraz. Uwaga. Hahaha, easy peasy lemon squeezy. Mamy kolejną koskę. No zarobiliśmy siedemdziesiąt pięć dolarów, mamy dziewięćdziesiąt pięć dolarów, ale przechodzimy na te pięćdziesiąt skrzynek maksymalnie, żeby odcinek jeszcze chwilę potrwał. Dobra, dwadzieścia pięć skrzynek, no oby jeszcze coś musi, musi jeszcze coś rzucić. Stary, kolejna kosa, Urban Musket, Survival Knife, Easy Man. Let's go to the moon. Let's go to the moon. Jeszcze musi coś trafić, jeszcze musimy trafić coś dobrego, bo na razie jest spoko, ale jeszcze pięknie nie jest. Tylko trzysta dolarów nam zostało, proszę. I give you my heart. Prosimy coś dobrego. Stary, prosimy coś dobrego. Kurczę bela, no widzisz? Pyk. Jeszcze stu skrzynek nie otwieraliśmy. Otworzymy sto skrzynek, sto pięćdziesiąt skrzynek i już resztę będziemy otwierać normalnie. Także lecimy, widzowie. To są nasze ostatnie, to są nasze ostatnie szanse. Pyk. Kurde, no sto skrzynek nie siadło. Kurczę bela, no niedobrze. No to sto pięćdziesiąt skrzynek. Stary, musimy, musimy, musimy. Trzymaj kciuki teraz, widzu. Dobra, dobra. Jest skin za sto sześćdziesiąt jeden dolarów. Nie jest źle, nie ma tragedii. Dobra, wjeżdżamy na dziesięć skrzynek. Jeszcze chwilę tutaj losowania. Musimy tutaj trochę lo- zrobić losowań. No, kowercik, kowercik, kurczę bela. Kurczę bela, metacuento, dobra. Lecimy kolejne, bo tutaj może się coś trafić. Ja chciałbym zobaczyć w naszej animacji, że się trafia coś fajnego. Proszę, Classfielda chociaż, byku. Ale coś siada z tych skrzynek. Zobaczymy końcowo, jaki będzie wynik. No na razie nie, nie, w moich obliczeniach nie widzę profitu. W moich obliczeniach nie widzę profitu, ale jeszcze wszystko się może zmienić. Jeszcze mamy trochę dolarków przed nami. Jeszcze mamy trochę dolarków przed nami. Jeszcze tylko jeden dobry drop i naprawdę będzie kozacko. Jeszcze jeden fajny drop i naprawdę będzie mega kozak. Stary, please, please baby, I give you my heart. Dobra, co tu mamy? No nie trafiamy, kurczę bela, no widzisz? Widzisz, majster? Dobra, otwieramy po dwadzieścia pięć skrzynek. Pyk. No nie ma nic. Lecimy dalej. No nie ma nic. Coraz mniej dolarów. Kurczę, jeszcze jeden skin.
Kurczę, z-, może sobie tutaj tak trochę zaczarujemy. Czary mary hokus pokus, dajesz mi Desert Hydra, gościu, tak o. Pyk. No nie. I Picobello. I no nie. No i znowu nie ma nic. I trzydzieści siedem dolców zostało, stary, pyk. No nie ma nic. Kurde. Dobra, ostatnie dziesięć skrzynek. Oj, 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 oj. Kurczę, no nie trafia się, nie trafia się. Jeszcze jeden skin by się przydał. Fajnie rzucało, fajnie rzucało. Fajnie rzucało. Trzymaj widzu kciuki. Trzymaj widzu kciuki elegancko. Elegancko musisz trzymać kciuki, byku. Kurde, blisko było. Classfield musi się trafić. Classfield się musi trafić. Proszę, proszę. Coraz mniej dolarów, coraz mniej szans na profit. Byku. Byku, proszę. Byku, proszę. Jeszcze coś traf-, trafmy tutaj w dzisiejszym filmie. Let's go. Co my tu mamy? Co my tu mamy? Let's go to the moon. Let's go to the moon. Please, baby, please. Kurde. Byczuku. No, ostatnia szansa. Ostatnia szansa, stary. Ostatnia szansa nasza w dzisiejszym filmie. No niestety, nie będzie nic. Kurde, a było tak dobrze. A było tak dobrze, dobra. Zaraz zrobimy podsumowanie. Zobaczymy sobie w naszym ekwipunku, ile mamy siana. Od tego, co go do... No mamy łącznie tysiąc czterdzieści trzy dolary, więc chyba profit zrobiony. Kurde. No i pan Paweł, czekajcie, sortujemy sobie. Miałem tu trochę swoich skinów, ale to niedużo. Dosłownie, nie wiem, dwadzieścia dolców. Eee, ceną sobie tutaj e, popykniemy. No całkiem fajne itemy trafiliśmy. Trzy kosy trafiliśmy i mamy dwa super skiny. I w sumie to i to chyba, ale elegancja. Dobra, to wypłacimy skinka dla widzów w dzisiejszym filmie. W dzisiejszym filmie wypłacimy skinka dla widzów i niech to będzie skinek taki Glock osiemnaście Water Elemental. Let's go. Leci do naszego ekwipuneczku. Więc wypłacamy i super. A musimy go wymienić, bo go nie ma akurat na stronie. No dobra, to ja wymienię na coś fajnego i się widzimy. Dobra, akceptujemy sobie takiego skinka. Jest to C Z K srebro, cztery dolarki dla widzów, elegancko. Także pozdro sześćset widzowie i na razie cześć pompka. No to widzu, krótka piłeczka. Subujesz kanał, e, wbijasz tutaj na Discorda mojego, zostawiasz łapkę w górę pod tym filmem i kurczę, piszesz jakiś fajny komentarzyk i możesz zgarnąć skinka za dwie dyszki. Let's go Power Rangers in the hall.